Moment. To jest... Kiedy to postawione? W którym roku? Ileś...
Chyba dwa czy albo trzy lata temu będzie.
A to niedawno. I to jest, pan mówi, jaka Matka Boska?
Matka Boska, Królowa Świata, Współpomożycielka.
Aha.
Tak się nazywa.
I poświę... poświęcona była przez proboszcza, który...
Tak, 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 przez, przez Dariusza.
Dariusza Bugajskiego, księdza z, ze szpitalu. Jego, tym, co w szpitalu jego.
Ten, ten, no. Ten, co na pogrzebie był.
No, no to no, każdemu. Na jakim pogrzebie? No, każdy jest kiedyś tam.
No, to, no, bo to nasza taka przyjaciółka, koleżanka, co umarła jej córka, ta co miała kwiaciarnię naprzeciwko galerii.
Aha. Aha. No, no i on prowadził pogrzeb. No tak mu wypadło, no to dali mu. To to pan tutaj stawiał tą?
Proszę?
Pan tu stawiał tą, ten...
Nie, bo to wszystko musiało być robione przez fachowców.
A, fachowców. No pan też...
To musi być specjalny fundament pod schody.
Fundamenty takie, no, no ale to pan też umie wszystko robić.
To jest żywica włoska. To jest dlatego ona jest na sto lat gwarancję ma.
Żywica włoska. Mhm. Bo tamta, co jest za, u tamtym zakonnic, to jest inna, taka słaba jakaś.
To jest, ta jest cementowa, znaczy albo beton, albo, pias, albo piaskowa, piaskowa.
Cement. To skąd to była? Skąd to była przewieziona skądś?
To jest z żywicy. No to wszystko specjalnie zamówienia. To córeczka moja sobie takie wymyśliła.
Aha. Aha, ja myślałem, że to pan, bo to...
Zobowiązanie Matce Boskiej.
Bo ja myślałem, że to pan tutaj tak wymyślał.
Nie, nie.
No bo pana kiedyś nie było tu tam ileś tam ze trzydzieści czy ileś tam, czy więcej lat temu, czterdzieści. I dopiero pan później to gdzieś i to pan to te poprawiał.
Myśmy to kupili.
Aha, bo wtedyście kupili to.
Bo ja jestem z Kopalin.
Aha, to wtedyście to nie mieszkali.
Tam miałem to, my to kupili.
czterdzieści tam ileś, czterdzieści ileś tam lat temu, nie? To nie było tu.
No to już czterdzieści osiem lat, pięćdziesiąt.
No, no. No.
pięćdziesiąt osiem.
Aha, dopiero toście kupili tu. No ale wtedy też pana nie było, dopiero później się pan pokazał.
No.
No to dobrze. I to już nie było, tylko tak to trochę jest schowane za tą tują i tak z...
No schowana jest, bo to córka dopiero sobie tutaj będzie dekorować odpowiednio.
Aha. Nie chcę, żeby z ulicy za dużo ludzie widzieli.
Tak, roślinnością. Nie. To tylko chcę zawinąć tu, żeby był łuk.
Aha, taki łuk zrobić.
A my czekamy na tą, <laughs> ona nie tak chce rosnąć wcale szybko.
Konstru... Konstru... Konstrukcję trzeba jakąś taką, a to sama tak nie będzie, zakrzywi się.
No. <laughs>
No to dobrze, to na razie. Dużo kosztowało, niedużo.
No musiało kosztować dużo.
Aha.
Fundament bardzo głęboki.
No, koszty były tego zrobienia i zakupu i robocizny.
Zatem to musiało dużo kosztować.
No to dobrze.
No, mi się nie podoba troszkę ten, ten, ten stół taki za duży, bo to powinno być o wiele szczuplejsze.
Aha.
Wszystko, ale już było za późno, bo oni mają taką formę.
Aha, takie mieli już takie formy.
Ta firma ma taką formę.
No to tu można różne kwiaty stawiać czy coś, no to tak.
Tak.
No to jest. Takie mieli formy, to takie zrobili. No takie mogły być inne.
I to nie zmienia kolorów. Nic.
No, no. Aha, to już jest trzy lata pan, to jest i się nie...
To ani śnieg, ani grób nic nie pomoże.
No trochę może przykurzone jest tam, no tam lekko.
Trochę teraz tak.
Trochę można umyć tak trochę tam, nie?
Też umyją ja.
A, że to jest specjalna żywica taka, że to się nie, nie zniszczy.
Też ją umyję. No.
No to dobrze, to na, Wszystkim się podoba.
Wszystko się podoba.
No to dobrze, mi też.
No, podoba się.
No to wzajemnie.
<laughs>